Nagranie dźwiękowe. Jan Matejko. Przypominać Polskę. Część pierwsza. W Krakowie, w dawnej stolicy, stała się rzecz niesłychana, która wstrząsnęła polskim społeczeństwem. Minęło 5 lat po upadku powstania styczniowego przeciw rosyjskim okupantom. Rany po torturach, wieszaniach, rozstrzelaniach, zsyłce i krwawych walkach jeszcze się nie zabliźniły. Naród zniewolony przez zaborców dalej cierpiał, nie mając żadnej otuchy ani pociechy. I nagle 14 czerwca 1869 roku odkryto w grobowcu katedry wawelskiej zwłoki króla Kazimierza Wielkiego. Prasa pisała: gdy naród nieszczęśliwy jęczy pod najsroższym uciskiem i znieść go nie może, to otwiera się grobowiec jednego z najlepszych monarchów, jakby śpieszącego na pomoc uciśnionej dziatwie, niby wróżba szczęśliwej przyszłości i otucha serc zgnębionych. I tego dnia na wieść o odkryciu przy grobowcu stanął niepozornego wzrostu człowiek ze swoim szkicownikiem. Tym niepozornym, szkicującym z zapałem osobnikiem był Jan Matejko. O nim to pięknie napisał poeta Stanisław Wyspiański w rapsodzie Kazimierz Wielki. Ślubował wskrzeszać narodu gloryję. I rzeczywiście, wskrzeszanie historii narodu stało się pasją i misją życiową malarza. Przekazywał przeszłość, by żyła dla potomnych, dla przyszłości, dla nas. Pocieszał, opłakiwał, prognozował przyszłość i widział współczesność przez ducha dziejów. Wzięty krytyk Emerich Ranzoni w wiedeńskiej gazecie po śmierci Matejki napisał: od początku był świadomy, czego chce i do czego dąży. Powodowany gorącą miłością ojczyzny, treść do swoich dzieł czerpał z historii własnego kraju. Tym sposobem podsycał patriotyzm swoich rodaków.
Wiedeński krytyk miał rację, że Matejko był od początku świadomy, jaką drogę ma wybrać. Zajrzyjmy w przeszłość. Do Szkoły Sztuk Pięknych zapisał się w wieku 13 lat, ale już 2 lata później, w 1853 roku, jeszcze uczeń, namalował swój pierwszy patriotyczny obraz. A na nim przedstawił jeńców, pojmanych carów szujskich, przyprowadzonych przez hetmana Stanisława Żółkiewskiego przed oblicze króla Zygmunta III Wazy. Zatroskany o losy kraju, jakby chcąc być sumieniem narodu, postanowił nie szukać modela i utożsamił się z postacią Stańczyka. Wcielił się w legendarnego, mądrego błazna, zmartwionego utratą polskiego Smoleńska. W kontraście do bawiących się na balu dworzan w tle obrazu. Matejko Stańczyk to dobry duch narodu, który będzie obecny w wielu obrazach. Tekst i narracja Andrzej Siedlecki.